Orędzie 408, Valdragone, San Marino, 28 czerwca 1989 roku. Ćwiczenia duchowe w formie wieczernika dla kapłanów należących do kapłańskiego ruchu maryjnego z Ameryki i Europy. Miejcie świadectwo Jezusa. Najmilsi synowie, z jak wielką miłością patrzę na was i jak bardzo wasz stały wieczernik pociesza moje bolejące serce. Powtarza on rzeczywistość wieczernika jerozolimskiego. Skupiacie się na stałej i intensywnej modlitwie ze mną. Jak bardzo cenię modlitwę liturgii godzin, cały różaniec, który odmawiacie, adorację eucharystyczną, uroczyste celebrowanie mszy świętej, stanowiącej serce całego wieczernika. Jednoczycie się jak bracia, którzy się kochają, pomagają sobie, aby razem nieść ciężar napotykanych trudności. W różnych językach odnawiacie codziennie wasz akt poświęcenia się memu niepokalanemu sercu, jednocząc się w ten sposób rzeczywiście ze wszystkimi waszymi braćmi należącymi do mojego ruchu, rozsianymi po całym świecie. Stanowicie część mojego zastępu. Jesteście najcenniejszą cząstką mojego macierzyńskiego dziedzictwa. Macie świadectwo Jezusa i zachowujecie przykazania Boże. Szatan rozszalał się przeciwko wam, ponieważ stanowicie moją piętę, najsłabszą i najbardziej wrażliwą część mnie samej, i ponieważ jesteście moim potomstwem. Dlatego wciąga was dziś siłą w zasadzki i rzuca się na was wszystkich, posługując się wszelkimi rodzajami pokus i prześladowań. Bądźcie pogodni, miejcie we mnie ufność. Przeżywacie czasy bitwy i powinniście walczyć dla mojego zwycięstwa. Dlatego właśnie proszę, abyście wszyscy mieli dziś świadectwo Jezusa. Miejcie świadectwo Jezusa w tych czasach oczyszczenia, aby iść drogą wierności Chrystusowi i Jego Kościołowi, drogą coraz większej świętości. Pozostaniecie wtedy bezpieczni, w pokoju, w ufności i dziecięcym oddaniu mi siebie. Miejcie świadectwo Jezusa w tych czasach odstępstwa, aby być silnymi i odważnymi świadkami wiary. Oto dlaczego zapraszam was do coraz większej jedności z papieżem, do podtrzymywania go waszą modlitwą i waszą miłością, do przyjmowania i rozpowszechniania jego nauczania. W ten sposób wskażecie duszom bezpieczną drogę do przejścia, aby pozostać w prawdziwej wierze.
Zachowajcie świadectwo Jezusa w tych czasach wielkiego ucisku. Dni przepowiedziane przez Ewangelię i Apokalipsę nadeszły. Siły zła, zjednoczone z mocą tego, który sprzeciwia się Chrystusowi, będą czynić wielkie znaki na niebie i na ziemi, także zwiodą wielką część ludzkości. Pozostańcie niewzruszeni w waszym heroicznym dawaniu świadectwa o Jezusie i walczcie wraz ze mną przeciw potężnej sile tego, kto ukazuje się jako wróg Chrystusa. Na koniec będziecie mogli oglądać z radością moje wielkie zwycięstwo w chwalebnym triumfie Chrystusa. Błogosławię was wszystkich i tych, którzy są wam drodzy. Błogosławię dusze wam powierzone, waszą kapłańską posługę. Biorę w moje ręce wszystkie dobre intencje, które nosicie w swych sercach.